Stokowa rakietnica, zwykła wyrzutnia rakiet, ta podstawowa. Szczerze to przejdę od razu do oceny, czyli dziesięć na dziesięć, bo chciałabym wyjaśnić, dlaczego ona jest taka dobra. No bo właśnie dlaczego zwykła szara rakietnica miałaby być taka super? Wiele stokowych broni jest uważanych za najlepsze. Jedną z tych broni to właśnie wyrzutnia rakiet. Dlaczego? Bo robi swoją robotę, ma cztery strzały, odpowiednio duże obrażenia, po prostu daje żołnierzowi to, co sprawia, że jest żołnierzem. Czasem udziwnienia na broniach tylko psują niż pomagają, ale tak się składa, że podstawowa rakietnica jest tą bazą, której zmieniać za bardzo nie trzeba. No bo czym tak naprawdę są inne rakietnice? Trochę jakby modyfikacjami stoka. Nie tylko w przypadku rakietnicy, ale ogólnie bronie niepodstawowe często są modyfikacjami broni podstawowych. Czasem zdarza się, że takie modyfikacje są lepsze od stoków. W przypadku żołnierza jednak takiej rakietnicy nie ma. Oczywiście są takie, które najlepiej się sprawdzają w konkretnych sytuacjach, na przykład czarna skrzynka w walce defensywnej, ale stok jako broń uniwersalna jest najlepsza w mojej ocenie. No ale teraz opowiedzmy co nieco o rakietnicy i jej działaniu. Rakiety, którymi strzelamy, lecą prosto, grawitacja nie ma tu wpływu na linię lotu rakiety, jak to bywa w niektórych grach. W zależności od sposobu trzymania wyrzutni, no tak, <laughs> właśnie tak też można ją trzymać. Rakiety mogą zaczynać swój lot od prawej lub lewej strony. W przypadku użycia reskina o nazwie pierwowzór, rakiety lecą ze środka. Sposób trzymania rakiety jest sprawą indywidualną, na przykład związaną z preferencjami związanymi ze strzelaniem zza rogu, jednak to jest temat na osobny filmik. Domyślny widok rakiety jest wystarczająco uniwersalny. Jedna rakieta zadaje od dwudziestu czterech do aż stu dwunastu obrażeń w zależności od odległości. Magazynek mieści cztery rakiety. Atakujemy co zero przecinek osiem sekundy i przeładowanie trwa również zero przecinek osiem sekundy. No chyba że jest to pierwsza rakieta do przeładowania, wtedy trwa to trochę dłużej, bo zero przecinek dziewięćdziesiąt dwie sekundy. Warto zatem pamiętać o wcześniejszym przeładowaniu wyrzutni rakiet, zanim wdamy się w bójkę, bo przeładowanie trwa jednak chwilę. Obrażenia krytyczne to kolosalne dwieście siedemdziesiąt obrażeń, a mini krytyczne to nawet sto pięćdziesiąt jeden. Warto jednak wspomnieć, że kryty nie aplikują się na konstrukcję oraz odległość od konstrukcji nie wpływa na wielkość obrażeń. Zawsze jest to dziewięćdziesiąt punktów. Rakiety mają również obrażenia od eksplozji i są one zależne od tego, jak daleko przeciwnik stoi od centrum eksplozji. Minimalne obrażenia to pięćdziesiąt procent. No i te obrażenia nie omijają także i nas. Czasem to dobrze, bo możemy dzięki temu wykonać rakietowy skok. Jak to robić, omawiam w tym filmiku, ale w skrócie powiem, że robi się to poprzez odpowiednio synchronizowany skok i strzał pod nogi. Jak jeszcze do tego przykucniemy, to skoczymy wyżej. Przy rakietowym skoku możemy spodziewać się od dwudziestu siedmiu do czterdziestu sześciu obrażeń, ale uszkodzić sami siebie możemy nawet na osiemdziesiąt dziewięć obrażeń, na przykład przy atakowaniu wrogów przy zbyt bliskiej odległości. Obrażenia od eksplozji można również użyć do wybijania wrogów w powietrze lub odpychania ich, na przykład w celu dobicia strzelbą lub spowolnienia wroga na uberze. Uff, trochę tych informacji jest, no ale to jest właśnie ta podstawa, na której inne rakietnice bazują, więc dobrze jest ją znać. Nie będę tutaj mówić, z czym ją parować, bo jest dużo kombinacji, jednak moim najczęściej wybieranym loadoutem jest ten albo ten. Przypomnę jeszcze ocenę dziesięć na dziesięć. Jak się na to zapatrujecie? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Cześć!